Siłami zła. Witch.
O, tak, mrożona herbatka!
Tu nie zwala z nóg wielkomiejski huk, hen daleko stąd został kurz i swąd. Tu fryzjera się nie napotka, nie. Parkometry też są daleko gdzieś. Tu wystarczy chcieć i już można mieć. Jesteś wolny tak, jak wędrowny ptak. Zdrowy niby ryc, to nie żaden pic, tu nie musisz nic.
Wyspy tej nie widział jeszcze nikt. Wyspy tej nie widział jeszcze nikt.
W imieniu burmistrza i moim własnym chciałam podziękować Państwu za wspólną podróż po tunkowej trasie. Mam nadzieję, że się niebawem ponownie spotkamy.
Nie mogę się doczekać.
Tak, jak ten indyk, co czekał na niedzielę.
A więc do zobaczenia następnym razem. Proszę jechać, burmistrzu.
Małe pytanko, pan Nowelum. Gdzie jest hamulec?
Szykujemy dla Was coś ekstra. Ekstra kreskówki przez całą ekstra godzinę w Cartoon Network. Cartoon Network Extra. To ekstra godzina od jutra o 20 w Cartoon Network.